Stanęłam na własnych nogach, <laughs> także nic nie było, nic nie bolało, nie? Także no, zupełnie jakbym odżyła, jakbym się na nowo narodziła. <laughs> Taka była ulga.
Zastaliśmy puste łóżko, a ta pani wraca ze sklepiku, który był na pierwszym piętrze, idzie korytarzem z dwiema siatkami pełnymi ciastek, cała zadowolona, uśmiechnięta i pyta się, czy może jeszcze dzisiaj iść do domu. Operacje endoskopowe kręgosłupa, które przeprowadzamy w Szpitalu Świętego Wojciecha, są dużo mniej inwazyjne niż tradycyjna chirurgia kręgosłupa. Pozwalają pacjentom na szybszy powrót do normalnego funkcjonowania, do pracy i związane są z dużo mniejszym bólem niż tradycyjne leczenie operacyjne kręgosłupa.
Chodzenie to było okropnym bólem, żeby się poruszać w ogóle, czy pod prysznic wchodzić, czy schodzić, tak, czy ubierać się. Nie mogłam się poruszać w ogóle.
Już nie byłem w stanie funkcjonować, było to tak po prostu mocne.
My nie lubimy, kiedy pacjent cierpi. Skoncentrujemy się na tym, żeby ograniczyć ból związany z chorobą i z samą operacją. Że pacjenci chcą być leczeni w sposób mało inwazyjny, bez bólu, chcą szybko wracać do zdrowia bez tego długiego okresu oczekiwania na operację i bez okresu związanego z tą długotrwałą rehabilitacją, która jest związana z otwartymi operacjami na kręgosłupie.
Wstajemy, sam nie dowierzałem, idę normalnie, bez żadnego problemu.
Od razu po przebudzeniu zostałam zawieziona na salę. Zupełnie ulga. No to niesamowita jaka ulga, że mnie nic nie bolało.
Rana na skórze przy metodzie endoskopowej jest taka. Przy normalnej jest taka. Ta rana jest zupełnie maleńka, ale jakby nie ona jest najważniejsza, ona tylko pokazuje, jak niewielki jest uraz związany z samym zabiegiem. Wiąże się to z mniejszą utratą krwi. Pozwala na takie zoperowanie nawet starszych osób, które by było niemożliwe za pomocą otwartego, dużego zabiegu.
W Szpitalu Świętego Wojciecha dysponujemy dwoma endoskopami, a w zasadzie dwoma systemami do operacji endoskopowych kręgosłupa dostarczonymi przez firmę Wolf. Pierwszy z systemów, system Vertebris, służy do operacji dyskopatii lędźwiowej kręgosłupa. Jest to prostszy system, na którym dr Winkler pracuje już od 8 lat. Drugi system, Vertebris Stenosis, Służy do przeprowadzania nawet najbardziej skomplikowanych operacji kręgosłupa. W Polsce dysponujemy najbardziej rozbudowaną wersją tego systemu i w zasadzie jest to jedyne miejsce w tej chwili w Polsce, gdzie ten system funkcjonuje.
Operujemy tutaj głównie pacjentów z rwą kulszową, z bólami lędźwiowymi, dyskopatią lędźwiową. W metodach endoskopowych ból pooperacyjny jest zredukowany o 90% w porównaniu do metod klasycznych operacji kręgosłupa. Cały sukces tej metody polega na tym, że dzięki zastosowaniu bardzo nowoczesnej technologii i wielu takich małych elementów mamy szybki powrót do pełnego zdrowia, do normalnego funkcjonowania, do normalnego życia.
Prowadzę małą działalność i nie mogę sobie pozwolić na to, żeby po prostu być wyłączonym na ileś miesięcy. Bo według mnie najważniejszy w tym wszystkim był aspekt szybkości działania.
Żeby to mi nie przeszkadzało, spełniać się zawodowo, bo pracuję jeszcze zawodowo. Opiekować się wnukami, które się cieszą, jak dziadek jest sprawny.
6 tygodni jestem po operacji i zupełnie czuję się świetnie, zupełnie jestem zdolna do chodzenia gdziekolwiek.
Naprawdę nie ma nic bardziej istotnego niż to, że dzięki naszemu leczeniu pacjent zamiast zginać się z bólu i cierpieć, może już następnego dnia wrócić do normalnego funkcjonowania. Tak jakbyś kompletnie nic się nie stało. W sumie o to chodzi.